Dobra, i słuchajcie, teraz mamy na przykład ku-, y, ś-, wtryski od Kuboty D dziewięćset pięćdziesiąt, D osiemset pięćdziesiąt et cetera, nie? To są te duże wtryski, prawda? Zaraz Wam pokażę dla porównania wtrysk, e, w tych nowszych silnikach Kuboty i w tych starszych. Zobaczcie, to jest w nowszych silnikach Kuboty, inny kolor, nie? Już malowany w ogóle. I w tych starszych, jaki duży, ten duży to jest starszego, nie? E, I zaraz zobaczycie, przyszły mi nowe wtryski. Komplet, zobaczcie, i teraz sobie pompujemy go. Patrzcie, dwa tysiące P S I i sobie damy go na... O, otworzył się. Damy dwa tysiące i go trochę pokrętłem. Zobaczcie, przy jakiej wartości on się ma otwierać. Pa, widziałeś? dwa tysiące chyba dwa sto, dwieście, trzysta, dwa trzysta się otwiera, nie? Pa, o. I tak ma, tak ma chodzić wtrysk. Pięknie rozpyla. Sprawdzamy wszystkie, nawet <laughs> jeżeli są nowe, uwierzcie mi. To, co dzisiaj produkują. Nowe wtryski również sprawdzamy. E, szczelność. Sprawdzamy, jak rozpylają i przy jakiej wartości się otwierają. I dopiero wtedy zakładamy, nawet jeżeli są nowe albo po regeneracji. Nawet po regeneracji oddawałem wtryski, nic nie zrobili, pieniądze wzięli, więc... No, co wam tu mówić, jest jak jest, nie? I sprawdzamy wszystkie i dopiero wtedy montujemy do silnika. To jest wtrysk od Kuboty D dziewięćset pięćdziesiąt.